Witam Was serdecznie, jak z pewnością wiecie, nazywam się Małgorzata Kospin i dzisiaj opowiem Wam o tym, jak powinna wyglądać nasza pracownia terapeutyczna. Często nie przywiązujemy do tego uwagi, a myślę, że nie powinno tak być, bo tak naprawdę to, w jakim środowisku pracujemy, trochę wpływa na to, w jaki sposób pracujemy. Zatem zachęcam każdego z Was do tego, żeby wsłuchał się w kolejne elementy, jakie powinny znaleźć się w każdej pracowni terapeutycznej. Po pierwsze, musimy zwrócić uwagę na kolor. Na kolor oraz na dekoracje, które znajdują się właśnie w naszej pracowni. Bardzo często jest tak, że nasze pracownie są koloru białego i to dobrze, bo to jest taka jakby baza do tego, żebyśmy mogli wprowadzić nowe dekoracje, właśnie nowe kolory do otoczenia. Pamiętajmy, żeby kolory były trochę przytłumione, żeby one nie były bardzo intensywne, żeby one nie były takie bardzo rzucające się w oczy, bo ma to znaczenie na to, w jaki sposób będą zachowywać się osoby starsze. Załóżmy, że pomalowalibyśmy całą naszą pracownię na kolor iście czerwony, taki strażacka czerwień. Muszę Wam powiedzieć, że strażacka czerwień wywołuje w nas pewną agresję, złość, jakoś tak pobudza nas. Stąd też moglibyśmy doświadczyć właśnie na naszych zajęciach tego typu emocji, a tego nie chcemy tak naprawdę. Więc kiedy mamy białą bazę, wystarczą zasłonki, wystarczy może jakiś obrus na stół, jakaś mata właśnie kolorowa o danym kolorze. Do tego Was zachęcam, żeby była w naszej pracowni umiar, prostota i elegancja. Ważne jest, żeby w naszej pracowni było jasno. Musimy zadać sobie pytanie, jakie światło mamy w naszej pracowni. Czy jest to światło żółte, czy jest to światło białe. Od razu mówię, że przy świetle białym będzie lepiej się pracowało osobom starszym, ponieważ światło białe wydobywa, tak naprawdę wyostrza to wszystko, te wszystkie elementy, które byśmy chcieli, żeby były wyostrzone. Przy świetle białym zobaczymy drobinki, zobaczymy małe elementy, przy świetle żółtym już niekoniecznie. A pamiętajmy, że osoby starsze mogą mieć problem ze wzrokiem, zatem zadbajmy o to, żeby było dobrze oświetlone stanowisko pracy i to najlepiej właśnie tym światłem białym, ale też zadbajmy o to, żeby dojście do naszej pracowni było dobrze oświetlone. To naprawdę jest ważne, żeby chociażby zapobiegać różnego rodzaju upadkom, różnego rodzaju potknięciom, także o to zadbajmy. I jeszcze wracając do dekoracji, pamiętajmy o tym, że dobrze jest, żeby na ścianach, dobrze jest, żeby w jakichś witrynkach pojawiały się prace naszych podopiecznych. Osoby starsze wcale nie chcą patrzeć na piękne obrazy, które wiszą na naszych ścianach, ale oni chcą patrzeć na to, co sami wykonali. Chcą wiedzieć, że ich działania są użyteczne, że one kiedyś może zawisną na ścianach naszej pracowni terapeutycznej. Także zamiast dekoracji kupowanych, może warto jest zastąpić je dekoracjami, które zrobią sami seniorzy. Przy okazji będą się czuć, że to jest bardziej ich miejsce, że tam przynależą, że tam jest kawałek ich pracy, ich życia. Kolejny etap, kolejny moment i kolejny element, o może tak, dotyczący pracowni, to powinna być muzyka. Dobrze jest, żeby nasi seniorzy właśnie już na samym wejściu kojarzyli tak naprawdę to, co się za chwilę stanie na zajęciach, kojarzyli to z muzyką. Zachęcam Was do tego, żeby wykorzystywać muzykę klasyczną, która najlepiej wpływa na koncentrację, spostrzegawczość i inne funkcje poznawcze. Zatem zachęcam Was właśnie do tego rodzaju puszczania delikatnie gdzieś w tle właśnie takiej muzyki klasycznej. No ale nie każdy taką muzykę lubi i to musimy sobie powiedzieć jasno i wyraźnie. Zatem może warto jest czasem zorganizować taki w cudzysłowie koncert życzeń. Każdy po kolei mówi, jaką chce piosenkę. To jest dużo trudniejsze dla nas do zorganizowania, no bo nie dość, że prowadzimy zajęcia, to jeszcze właśnie musimy każdego wysłuchać. Lub też dajemy piosenki właśnie z jakiegoś konkretnego Z konkretnych lat, z konkretnego etapu ich życia, czyli lata 70., lata 80., lata 90. Możemy w ten sposób też to podzielić. Możemy także na naszych zajęciach terapeutycznych, kiedy na przykład nasi seniorzy zajmują się wykonywaniem prac plastycznych, czasem warto jest spróbować puścić audiobook, który będzie trwał, uwaga, nie więcej niż 45 minut. Tak 30-45 minut to jest wystarczająco, ponieważ to w tym czasie nasi seniorzy będą w stanie się skoncentrować i rzeczywiście wysłuchać powieści. Także zachęcam Was do tego, żeby to był tego typu czas. I właśnie też może być to elementem terapii, czyli malujemy, rysujemy, wykonujemy coś manualnie, w tle słyszymy właśnie audiobook, to już audiobook musi być trochę głośniej, tak żeby wszyscy usłyszeli historię, dalszą część historii. I później możemy właśnie poprowadzić dalej dyskusję o tym, co przed chwilą nasi podopieczni słyszeli. Do tego Was zachęcam. Spróbujcie, zobaczcie, czy u Was będzie się to sprawdzało. Nie w każdej grupie to wychodzi. Jeżeli mamy duże grupy, raczej puszczajmy po prostu muzykę. Jeżeli tych podopiecznych mamy trochę mniej, to warto jest spróbować właśnie trochę pokombinować z audiobookami. Kolejny element pracowni terapeutycznej to zapach. Słuchajcie, czasem te zapachy mogą być przykre i mogą być trudne, zatem warto jest zadbać o to, żeby sala była przewietrzona, żeby nasza pracownia miała dostęp w ogóle do okna, jeżeli jest taka możliwość, i właśnie przewietrzyć ją na początku naszych zajęć. Kolejny moment to jest to, żeby zadbać o różnego rodzaju olejki eteryczne albo jakieś świeczki, które będą właśnie delikatnie pobudzać nasz zapach, czyli mamy już element muzyki, koloru, to teraz właśnie warto jest zadbać o zapach. Stąd też pamiętajmy o tym, żeby właśnie przez olejki eteryczne, przez świece, ale żeby to nie były intensywne zapachy, tylko taki delikatny gdzieś w tle właśnie, żeby się unosił. I warto jest zadbać o to, żeby były to jednolite zapachy. Co to znaczy? Jeżeli tak naprawdę połączymy kilka zapachów ze sobą, to mogą te zapachy być na tyle dokuczliwe, że nie będziemy na niczym innym się skupiać, tylko i wyłącznie na zapachu, który nam towarzyszy.
Dlatego warto jest wybrać jakiś jeden, na przykład zapach pomarańczowy i właśnie z tym zapachem powiedzmy pracować cały tydzień. W następnym tygodniu zmienić zapach albo ustalić sobie, że w poniedziałki jest zapach pomarańczowy, we wtorki lawenda, w środy jakiś tam jeszcze i tak dalej, i tak dalej. Podzielić sobie właśnie na konkretne dni. To będzie bardzo przywiązywać naszych podopiecznych do miejsca. Będą lepiej pamiętać, będą lepiej skoncentrowani właśnie dzięki temu, że wprowadzimy muzykę, kolory i zapach. Kolejny element to ruch. Zadbajmy o to, zobaczmy, jak wyglądają nasze pracownie terapeutyczne. Czasem nie mamy oczywiście takich możliwości lokalowych, żeby one były przestronne i duże, ale jeżeli mamy takie możliwości, to pamiętajmy o tym, że warto jest, żeby każdy z seniorów miał trochę więcej miejsca, trochę więcej przestrzeni dla siebie. Warto jest też zwrócić na to uwagę, że jeżeli mamy osoby na wózku inwalidzkim, no to właśnie, żeby tą przestrzeń zagospodarować dla osoby właśnie na wózku. Czyli dużo miejsca, starajmy się, żeby osoba starsza miała dość dużo miejsca, pewną swobodę w poruszaniu się, żeby kiedy idzie do toalety, a podopieczni mogą wychodzić do toalety często, warto jest, żeby właśnie nie przeszkadzali innym przy okazji, mówiąc przesuń się, przesuń się, przepraszam, mogę przejść, mogę przejść, tylko właśnie, żeby ograniczyć to, po prostu spróbujmy tak ustawić nasze stoły, tak zorganizować przestrzeń, żeby po prostu tego uniknąć. I ostatnia rzecz. Często zadajecie mi pytanie, czy należy zmieniać miejsca, czy nie należy zmieniać miejsc. Słuchajcie, ja wychodzę z założenia, żeby tych miejsc nie zmieniać, dlatego że tak jak przywiązujemy się do zapachu, muzyki, koloru, tak też przywiązujemy się do naszych miejsc. Przywiązujemy się do tego, gdzie siedzimy, w jaki sposób, pod jakim kątem patrzymy na prowadzącego, kto koło nas siedzi. My się do tego po prostu przyzwyczajamy, przywiązujemy. Warto jest natomiast pomyśleć o tym, że jeżeli nowa osoba przyjdzie na naszą pracownię terapeutyczną, do naszej pracowni, no to warto jest się zastanowić, gdzie my ją wtedy usadzimy. Czyli jakby myśleć trochę do przodu, Pomyśleć trochę właśnie przed tym, kiedy może się wydarzyć ta sytuacja trudna tak naprawdę, bo nikt nie będzie chciał się przesunąć, nikt nie będzie chciał zmienić miejsca. Stąd też warto jest wcześniej już pomyśleć, przeanalizować, gdzie możemy usadzić, zrobić sobie takie miejsce wigilijne, ja to nazywam, czyli takie miejsce, w którym rzeczywiście, jeżeli wkroczy ktoś nowy na nasze zajęcia, to znajdzie puste miejsce przy stole, w którym to będzie mógł usiąść. Także o to zadbajmy. I ostatnia, ale bardzo ważna rzecz, to jest system. Niejedną pracownię widziałam i muszę Wam powiedzieć, że niestety często się zdarza, że brak nam takiego właśnie systemu w pracowni terapeutycznej. Cóż to jest ten system? Ano system to dla mnie, że wszystko jest oznaczone, szafki są podpisane, wiadomo, gdzie można znaleźć nożyczki, wiadomo, gdzie jest papier, wszystko ma swoje miejsce i wszystko na dane miejsce odkładamy. Po zakończonych zajęciach podopieczni wiedzą, że muszą odłożyć kartki na prawo, a mazaki na lewo. Wszystko powinno mieć swoje miejsce i to nie powinno się zmieniać. Kiedy poprosimy kogoś, Pani Krysiu, może mi Pani podać nożyczki? To Pani Krysia będzie wiedziała, gdzie nożyczki się znajdują. My często jako terapeuci niestety nie wiemy, gdzie odkładamy pewne elementy, chociażby te nożyczki, i szukamy ich pół godziny, no to właśnie, żeby uniknąć tych sytuacji, warto jest mieć wprowadzony system. Podpisane szafki, tutaj mam przybory do malowania, tutaj mam przybory do wyszywania, każda półka jest opisana, co gdzie się znajduje. Naprawdę ułatwi Wam to bardzo pracę. Mam nadzieję, że ten wykład pozwoli Wam bardziej usystematyzować, trochę pozmieniać może Waszą pracownię terapeutyczną, do czego bardzo, bardzo Was zachęcam. Dziękuję za ten wykład i oczywiście proszę Was wszystkich o subskrypcję, o dzwoneczek, o danie łapki w górę, jeśli podobał Wam się ten film, i dajcie jakieś komentarze, jakie Wy macie inne sposoby na to, żeby właśnie Wasza pracownia terapeutyczna wyglądała rewelacyjnie i żeby, co ważniejsze, sprawdzała się w Waszej codzienności równie dobrze. Pozdrawiam serdecznie, Małgorzata Kospin.